Cześć, z tej strony Stasiek Śmietana. Dzisiaj opowiem Wam kilka słów o butach NNormal Kjerag. NNormal jest to marka współtworzona przez jednego z najszybszych biegaczy górskich na świecie, samego Kiliana Jornet. Wygrał w nich kilka biegów takie jak U T M B czy Zegamę i podczas testowania tych butów przebiegł w nich ponad dwa tysiące kilometrów, co już samo w sobie mówi o trwałości tych butów. Sam but jest dość minimalistyczny, co ma swoje wady i zalety, ale o tym później. Najpierw kilka faktów. Buty ważą dwieście pięć gramów, co czyni je jednymi z najlżejszych butów do biegania po górach i można je określić mianem trailowej startówki. W tym modelu została zastosowana pianka Eexpure. Nie jest może ona tak miękka jak w standardowych butach do biegania po górach, ale za to buty są bardzo dynamiczne i zwinne. Lepiej w nich czuć podłoże. Mamy tutaj dwadzieścia trzy i pół milimetra pianki pod piętą i siedemnaście i pół milimetra pianki pod palcami, co daje nam sześć milimetrów dropu. Jeżeli chodzi o bieżnik, w podeszwie zastosowano technologię Mega Grip Light Base, co sprawia, że buty są bardzo przyczepne. Kołki mają trzy i pół milimetra, co na, y, płaskich, twardych, suchych nawierzchniach jest ogromną zaletą, bo ta podeszwa nie przeszkadza. But jest bardzo dynamiczny i szybki, ale niestety minusem jest to, że przy śliskich, wymagających terenach but może się ślizgać i no, nie do końca się nadaje na takie nawierzchnie. Cholewka została wykonana z tkaniny Matrix, która zapewnia doskonałą trwałość i odporność na warunki atmosferyczne. Osoby z szeroką stopą muszą wziąć pod uwagę, że but jest dość wąski i dopasowany, ale z drugiej strony podczas biegania po urozmaiconym terenie górskim każdy krok jest dużo pewniejszy. Buty nie mają wkładki wewnętrznej, jednak zwiększa to uczucie kontaktu z podłożem oraz minimalizuje ryzyko obtarć. Niektórzy biegacze mogą odczuwać brak odpowiedniej ilości amortyzacji, zwłaszcza przy dłuższych dystansach, dlatego polecałbym ten but raczej na krótkie i dynamiczne biegi. A po pełną recenzję zapraszam na bieganie kropka p l.
Bieganie kropka p l.